Dobra. To też się sprawdza. Dobra, teraz tak. Drużyna przeciwnika. My wam dziękujemy. Zobaczymy teraz. Wy wychodzicie. Ja mam was... Tym razem już się udaje normalnie jakoś zapisywać. Jedną, jakąś jedną wpadkę miałem, tą pierwszą, gdzie nie mogłem w ogóle zrobić reset. I słuchajcie. Żeby było zgodnie z tym, co mówiłem, teraz weźmy sobie z kanału Impreza. Aha. No tutaj jest dosyć ciężko.
User joined your channel.
Dobra. Skopiuj do schowka. Zaproś. Mamy jednego. No niestety nie mam za bardzo jakoś tak tutaj możliwości kopiowania albo jakiegoś wybierania według jakiegoś schematu. Dlatego też zrobimy... Wiecie co? A dobrze. To teraz skopiuj do schowka. Ciebie mamy. Szukaj. To jest... Nie, nie znam ludzi, więc żeby nie było tak, że ustawiam po jakichś tam znajomościach, więc tylko, tylko osoby, które...
Tak, Norbi nie zna żadnych ludzi w ogóle.
A tak, dokładnie. A, to tam.
On siedzi w jaskini.
No jak widzisz, mamy taki garaż Batmana, więc ten... A, a może suchy? Jakiś, jeżeli dobrze... Suchy. Jest wilk. Teraz spróbujemy sobie wziąć... O, Mati na przykład. Zaproś. Teraz pojedziemy sobie coś, e, może tak. Deja już był. Oni...
Norbi, nie łatwiej byłoby ci po prostu ich wszystkich najpierw wyszukać, dodać do listy, a potem dopiero zaprosić?
Wiesz co, tak jest dosyć łatwo.
No okej.
Zaproś. <laughs> Dobrze. Proszę bardzo. Kolega jeden Pro będzie tutaj <clears throat> z lepszymi statami z takiego znanego klanu. Tutaj ma kolega bardzo ładny nick, więc kolega Lodzik może też się do nas dołączyć. <laughs> No.
W zimę, lodziki.
Dyskoteka już był. Lodzik jest. To mamy. Mamy. Słuchajcie, możemy zrobić e, tak, że tak powiem, troszeczkę jakby utrudnienie dla nas i wziąć, żeby oni właśnie mogli sobie też brać takiego na przykład Leoparda, ewentualnie L C M X-a, chociaż z L C M X-em może być ten problem, że go możemy nie dogonić. Skopiuj do... Tak.
Ja tak myślę nad wzięciem E dwadzieścia pięć jeszcze. Też może być wesołe. Tylko że on mało skrętny niestety.
No, mało skrętny jest, więc też może być to gorzej.
User joined your channel.
Patryk. <laughs> Zupełnie bez żadnego jakiegoś konkretnego schematu w tym momencie wybieram. Dlatego też, jeżeli ktoś tam nie, nie dostanie się naprawdę, to nie jest ustawiane, to nie jest jakiś tam sposób... Nic tu Wargaming nie ustalał. O.
User left your channel.
Hallack, przyznać i Omen, ty też przyznajcie się, ile już poświęciliście godzin od wczoraj na statki.
User disconnected from your channel.
Ani jednej.
Ja ci dam statki. Ja ci zrobię statki z głowy.
No ja sporo.
Ja jeszcze ani jednej, niestety dzisiaj nie grałem.
Ale to nie są statki.
Aha.
To są okręty.
User disconnected from your channel.
A, dobra, okej.
Statki są do przewożenia bananów.
<laughs> To może Norbi takimi lubi grać.
Aha.
Okay. Wiesz co, ja ci powiem tak, że ja zagrałem sobie, no mogę się przyznać, kupiłem sobie tam któryś tam tier nowy i po raz pierwszy w ogóle się spotkałem z torpedami, no nie? <laughs>
I, i, to, i to było przyjemne spotkanie?
No, no i to bolało.
No jak ci tak najdą trzy cztery torpedy, to się żegnasz z większością życia.
Mm.
Dokładnie. O, kolega Ramzes. Może tak. Foresta mamy.
Czekajcie, mamy tutaj taki właśnie fajny nick, jeszcze jeden. Delta Force już był. Jejku, ja tutaj nic nie widzę.
No zaraz ci czat zdechnie.
E, nie, na razie jeszcze działa.
Tak, jeszcze chwilę.
Mówisz, że tak źle jest?
No jak, do, jak zaczyna już pisać kilkaset osób, to gra zaczyna zamulać tak, że nawet ten kursor myszy skacze i się robi <laughs> trochę problematyczne operowanie.
Dobra, mamy tutaj Ramzesa. I mamy jeszcze Monte. I teraz y, może Mieczysława, co wy, co wy na to? Taki y, męski nick, nie?
To męski jest nick, tak?
Tak, tak, męski, zdecydowanie męski.
Dobrze.
To jakiś jest pewnie jakiś taki poważny mężczyzna, który będzie nam tutaj, pokaże nam tutaj, jak się jedzie czołgiem.
Ale to sugeruje, że w czołgi grają tylko faceci?
E, no nie, oczywiście, że nie. E, suchy, trzynaście dziewięćdziesiąt odpada, za wysoki tier. Wireless e, trzynaście dziewięćdziesiąt odpada, mm, ponieważ macie za dużo H P. Możecie wziąć w razie W takie coś rzeczywiście piątotierowego. Teraz, żeby to było, żebyśmy mieli to większe utrudnienie, e, mamy dwanaście osób, to już jest wszystko. Mm, żebyśmy mieli jakieś większe utrudnienie, Wireless... E, słuchajcie, typ sześćdziesiąt cztery, on jest bardzo miękki i słabo skręca. Bierzemy go, czy zostawiamy, czy zmieniamy?
No jak miękki słabo skręca, to...
No wydaje mi się, że jak do piątego tieru wszystko, to może do piątego tieru jednak.
Mhm. No on tam ma mało H P, więc jak Hallack się rozpędzi swoim... A nie, Hallack wziął fałkę. O.
No ja zmieniłem, jeżeli można.
Oczywiście, że tak. Tylko tak, żeby cię nie zniszczyli, wiesz? Ja nie wiem, jak ta fałka jest, jeśli chodzi o kwestię, że tak powiem, taranowania.
No, to ja tych takich malutkich będę gonił tylko.
<laughs> Rozumiem.
Forest wziął T trzydzieści cztery, to med jest właściwie, no ale piąty.
I on jest ciężki i twardy, ale to sobie damy radę.
No i powolny, to pewnie pierwszy zginąłby. Widok jeden. O, B T siedem sobie wziął, no i w porządku. To jeszcze tylko Mieczysław.
Mieczysław, tak. Panie Mieczysławie, może poprosimy o jakieś takie mm, fajne jakieś czołgisko. Na przykład y, kaczuszkę, o.
No, kaczuszka, która ma pięćdziesiąt na godzinę.
<laughs> y, nie, przepraszam, ona jest w stanie się rozpędzić do czterdziestu paru. Jakby tak, jak stanie, jak stanie na górce, to rzeczywiście jest w stanie się rozpędzić.
Mhm, tak, z górki. Na El Halufie.
No dobra.
Chyba wszyscy.
Teraz już jadę normalnym czołgiem.
Ja też.
<laughs>
K W pięć się nie sprawdziła.
K W pięć się sprawdza, ale właśnie jakbyśmy grali na Malinówce, jakbyś z góry tam zjeżdżał i oni wszyscy by stali, to byś tam po kolei przy nich przejechał.
No. A, albo jak wy byście ich naganiali na mnie, żeby się wbijali.
Aha.
<laughs> Taki korytarz zrobić na K W pięć, nie?
sto, wiesz, prawie sto ton wagi, nie? dziewięćdziesiąt parę dokładnie.
Ponad sto.
Ponad sto?
No sto pięć.
sto pięć. No dobra, słuchajcie, yy, trzymamy się w kupie, czy tak każdy goni swojego?
Znaczy myślę, że na początku to niech każdy goni swojego.
Yy, czy zagramy piętnaście kaczek na piętnaście kaczek? Nie, proszę. <laughs>
Ja robiłem taki konkurs razem z Turokiem.
Nie, to, to jest... Yy... No nie, no... Aha, i jeszcze żeby było śmieszne, to niech one strzelają tylko i wyłącznie z heków, tak?
User joined your channel.
No to już w ogóle.
No, nie, nie, nie. Yy, Mieczysław... No, mamy cię zniszczyć. O, ładnie.
User left your user left your channel.
Pierwszy, pierwszy spot. Ja sobie tutaj pojedę naokoło. Wezmę ich tutaj, zajadę od boku.
Norbi już dobrze kombinuje.
A, patrz, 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 patrz.
Mam go, mam go, mam go, jest mój, jest mój, jest mój. Chodź tu.
Tylko, tylko dwieście piętnaście. Dobra, ładnie.
A! Ładna współpraca.
Ja go, ja go tutaj przycisnąłem, a żeśmy go ładnie wykończyli. No, patrz, co się tutaj dzieje. <laughs> Tam dopiero jak współpracują. T dwa light, T dwa light, T dwa light, T dwa light.
Jaki?
Jedzie, jedzie, jedzie. Nie skręcaj, nie skręcaj, nie skręcaj, nie skręcaj, nie skręcaj! B T dwa. Mm, na, na prędkość niestety cię chyba nie dogonię. Przyspieszenie.
O, już widzę czołówkę, już widzę czołówkę z jeden C.
A ty!
Aż ty, a! Z kogo tylko mu lakier podrapałem, no. Ka, kurde. A, a gdzie ta, ej, ale, ale ta jedynka się wcisnęła w ten, w drzwi.
No jak Hallack... A tutaj kolega, tutaj...
Ale ja się zmieszczę.
A. <laughs> Dobra,
No. O tak, dobra. I teraz współpraca wykończona. Ładnie, bardzo ładnie. Co do mnie strzela? A to w sumie to i tak bez znaczenia, on mi nic nie zrobi, więc...
User disconnected from your channel.
Dobra. Yy, Seba, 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 tego L C K.
Ja, ja gonię tych, co oszukują.
Spróbujemy wziąć tam jakoś dogonić, co? Nawet żebyś go zgąskował. Oj, będzie ci...
ach!
O, ty menda!
Ale to było dobre.
<clears throat> Dobra, dobra, L C jedzie drugi.
Nięty do fontanny.
A ty!
L C kontra Bat. No, może być ciekawie. Dobra, o, masz go, masz go, masz go, masz go, masz go. A, ładny. Ładny unik.
A, nie dogonię go!
Dobra.
To mi z Elcem pomoże.
Ja.
I ucieka.
Dobra, jedzie Ru. L C, jadę tutaj, jadę tu na środek, spróbuję sobie go, e, że tak powiem, przytrzymać.
A, fuck.
Schował mi się P Z jeden C gdzieś, wjechał na górkę i nie wiem, gdzie go ucięło.
A, będzie ciężko zdoby, zdobyć właśnie fraga na L C-ku.
To nie powinni tak uciekać na górki, bo to jest bez sensu. Przeczekam bitwę do końca, już będzie
No nie.
Tak.
On tam na górce może zostać.
zdyskwalifikowany teraz.
No zobacz, wyminął mnie dookoła budynku.
Kto to jest? Miecz, kolega Mieczysław. Ała!
User joined your channel.
Ja się patrzyłem na kolegę Mieczysława. Kolego Mieczysławie, musisz zjechać stamtąd, ponieważ za chwileczkę zostanie zdyskwalifikowany. Eee... <clears throat>
I teraz się robi trochę trudniejsza część.
No. Teraz, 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 teraz. Ru. Dobra.
O, biedny Elc.
A.
<laughs> Nie taki biedny, zobaczcie.
Przeżył. Dobra, to ja mu tam zrobię kuku.
Jakiś Elc jedzie, halo. Mówię.
Taranem go, taranem go! Dobra, tego.
Eee, nie, nie złapię go!
<laughs> O, teraz jest...
Kurde, jak na pierwszej lekcji koszykówki, wszyscy za jedną piłkę.
Weźmy go w dwa ognie.
<laughs> Dobra. Ej, tam już nie możecie wjeżdżać na tor. Dobra, yy, tam stamtąd już jak już wyjedziesz, to tam ci nie wolno wjeżdżać.
Musimy jakoś w dwie uliczki pojechać i mu przeciąć drogę. Dobra, ja pojadę tutaj.
Aha.
Ale pewnie tu nie skręci.
Dobra, czekajcie, ja go tutaj już lekko, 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 lekko. O ty, mendo!
<laughs> To ładnie się podzieliliśmy. Trzech, trzy i dwa. Dobra, czekaj, ja pojadę teraz w lewo.
On będzie skręcał w lewo.
Dobra, dobra, skręcił w lewo, jadę w lewo.
Czemu w prawo nie skręciłeś?
<laughs> Bo tam go nie ma.
Dobra, jak tam ten P Z jeden C, czyli kolega mi...
Jest, dobra, jestem, jestem. Teraz w drugą stronę. <laughs> Za słabo skręcam.
Dobra.
Devil?
Ty mały łobuzie.
Dobra, Mieczysław. Mieczysław? Mieczysław? Dobra, Devil, yy, bierzemy się do Mieczysława.
Ja go już mam.
Elc, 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 elc.
Dobra.
User in your channel timed out.
<laughs> Nie!
Jest! E, w każdym razie kolega Logic, o bardzo, bardzo ładnym niku, no zdecydowanie wygrał tą bitwę. Naprawdę wyszło mu to nieźle, prawda? Tutaj ciężko było. To już nie jest tak.
No bardzo, te Elca dogonić, daj spokój. Jechał naprawdę świetnie. No, ruchy i zatrzymania w dobrej chwili.